Jedni mówią, że masz się zmienić, żeby mieć w życiu to, czego chcesz, a inni mówią, że masz być sobą, więc które z tych? Nie da się zrobić jednego i drugiego jednocześnie. Więc chciałabym dzisiaj o tym więcej porozmawiać, bo sama w poprzednich filmikach mówiłam, że jeżeli chcesz coś zamanifestować, chcesz być w lepszym związku, chcesz mieć więcej pieniędzy, lepszą pracę, czuć się lepiej sama ze sobą czy sam ze sobą, to musisz się zmienić, tak? Że musisz pracować nad sobą i jakby wchodzić na wyższe wibracje, tak? I pokazywałam tutaj ten przykład właśnie z tym balonem, tak? Że tak jakby wyobraź sobie, że ty jesteś w takim balonie na gorące powietrze i z jednej strony chcesz iść do przodu, chcesz iść tam, gdzie są lepsze pieniądze, gdzie jest więcej pieniędzy, gdzie jest miłość twojego życia, gdzie jest jakaś wymarzona praca, gdzie po prostu czujesz się lepiej, gdzie się nie stresujesz, gdzie się nie zamartwiasz i nie chorujesz. A z drugiej strony, to czego często nie jesteśmy świadomi, to jakieś nasze takie obciążenia, tak? Tak jak tutaj właśnie w przypadku takiego balona na gorące powietrze, są takie ciężarki, tak? Które go utrzymują na początku na ziemi, tak żeby gdzieś tam nie pofrunął za szybko. I czasami jest też taka linka, która go przy tej, jakby jest przywiązany tą linką do ziemi, tak? I tłumaczyłam, że to są różnego rodzaju nasze traumy, nasze ograniczenia, jakieś niewyrażone, nieuwolnione emocje, stłumione emocje, to są różne programy rodowe, to są różne przekonania, które mamy na temat siebie, świata, na temat tych rzeczy, które chcemy zamanifestować. I to są tak jakby takie ograniczenia, takie obciążenia, tak? Coś, co nas trzyma cały czas na tej samej jakby częstotliwości, na tej samej wibracji, które tutaj te fale reprezentują. Czyli my chcemy gdzieś tam lecieć do przodu, chcemy coś w swoim życiu zmienić, chcemy czuć się lepiej, a nie możemy, bo ciągle coś nas trzyma, tak? Więc właśnie mówiłam, że żebyśmy się zmieniali, tak, żebyśmy pracowali właśnie nad sobą, nad tymi tematami, różnymi programami, przekonaniami, żeby właśnie te ciężarki zrzucać i móc jakby dążyć do tego, na czym nam tak naprawdę zależy. Czyli tutaj mamy ten koncept właśnie zmieniania się, tak? Ale często dużo ludzi też zastanawia się, okej, mam się zmienić, czyli kim mam być, tak? I często każdy z nas ma takie wyobrażenie, które gdzieś tam sobie przyswoiliśmy na wczesnych latach, <laughs> często we wczesnych latach swojego życia, albo poprzez oglądanie różnych filmów, Instagramów i innych osób po prostu. Jakby nie ma w tym nic złego. Sęk w tym, że często przyswajamy sobie różne takie idee, różne pomysły, czym powinnam być, kim powinnam być, tak? Kim mam się stać, mam się zmienić, czyli mam być kimś innym, tak? Mam być jak ktoś inny.
Mam tutaj, nie wiem, może moim jakimś problemem, jakąś traumą, tutaj tym takim ciężarkiem są problemy z jakąś agresją albo z wyrażaniem złości, tak, że nie kontroluję swojej złości, wiecznie się wściekam na wszystkich, więc okej, teraz mam być lepszą wersją siebie, chcę zamanifestować sobie miłość swojego życia, no to nie mogę się złościć, tak? I teraz za każdym razem, kiedy coś mnie wkurza, coś mnie denerwuje, no to tłumię tą złość, tak? To nie wyrażam tej złości, no bo przecież mam być lepszą wersją siebie. Tylko no to jest trochę takie nawet nie błędne koło, takie podchwytliwe, taka podstępna sytuacja, w której tak naprawdę poprzez wymuszanie na sobie bycie kimś innym, kimś, kim myślimy, że powinniśmy być, żeby coś dostać albo żeby coś w swoim życiu zmienić, to tak naprawdę no mamy taki, wiecie, jakby samospełniającą się przepowiednię, gdzie tak naprawdę tłumimy w sobie tą złość. Jakby stajemy się kimś innym niż powinniśmy być, nie tą autentyczną wersją siebie, tak? Nie tą wersją siebie, która poszybuje tutaj, tak? Bo pozrzucała te ciężary, jakieś programy, tylko kimś, kto tak naprawdę jeszcze więcej sobie tego dokłada, tak? Bo teraz pytanie, no co to znaczy być sobą z drugiej strony? Być sobą to znaczy być autentyczną wersją siebie. Być kimś, kto ma lepszy kontakt ze sobą, kto ma lepszy kontakt jakby ze swoją duszą, kto ma lepszy kontakt z jakąś siłą wyższą, tak? Ze wszechświatem, z energią wszechświata, z Bogiem. Każdy z Was ma na pewno jakieś inne określenie na tą samą tak naprawdę energię. No, ale przede wszystkim ten kontakt ze sobą samym, takie budowanie relacji ze sobą samą, tak? Bycie sobą, pozwolenie sobie właśnie na czucie tych emocji, pozwolenie sobie na zaspokajanie swoich potrzeb, tak? Na wczuwanie się w swoje potrzeby, na odkrywanie swoich potrzeb, swoich pragnień, spełnianie tego. To jest ta autentyczna wersja siebie, tak? No, my tak naprawdę jakby dookoła nas jest bardzo mało osób, które są takie autentyczne, bo od samego, wiecie, no w szkole byliśmy składani w takie, wiecie, ramki, w takie kolejny, że mamy myśleć tak jak wszyscy, testy i wypracowania trzeba pisać tak, a nie inaczej, że wszystko musi być, wiecie, że musimy być wszyscy tacy sami, no nie? Więc my uczyliśmy się, jak się dostosować do tego, żeby być takim samym jak wszyscy inni. I przez to nakładaliśmy tak naprawdę sobie kolejne ciężarki, tak? Jakby odrzucaliśmy samych siebie, nakładaliśmy kolejne ciężarki, żeby tłumić jakąś swoją złość, żeby tłumić swoją kreatywność, żeby tłumić jakieś swoje potrzeby, tego typu rzeczy. I teraz mam taki inny obrazek jakby, bo z jednej, to jest jakby jedna perspektywa, jak możemy patrzeć na siebie i na swoje ciężarki, <laughs> na swoje ciężary, na swoje pragnienia, na swoje marzenia. A drugi obrazek mam tutaj, który jakby z innej perspektywy pokazuje właśnie to, o co chodzi z tym byciem sobą i zmienianiem się, tak? Że chodzi o to, jakby te wszystkie ciężarki, które tutaj dookoła tego koszyka na balonie były, moglibyśmy też zobaczyć jako takie warstwy nieautentyczne dookoła nas, warstwy różnych programów, warstwy różnych przekonań, warstwy właśnie różnych stłumionych, niewyrażonych emocji, które gdzieś tam się cały czas właśnie zapisują w naszym ciele, zapisuje się to wszystko w tym naszym polu energetycznym dookoła nas, tak, w naszej duszy, może w duszy nie akurat, ale to jest tak bardziej jakby taka bariera pomiędzy naszą duszą, pomiędzy tym wyższym ja, pomiędzy tą autentyczną taką wersją siebie, tą energią wszechświata, a nami jakby tymi tutaj na ziemi, tak? To jest to wszystko, co nas właśnie jakby odcina od tego, kim tak naprawdę jesteśmy, tak? Od tej naszej esencji. Więc cały ten temat bycia sobą, czy zmieniania się, to tak naprawdę, czy się zmieniać, czy być sobą, to tak naprawdę chodzi o to samo, bo chodzi o to, żeby się zmieniać na tyle, żeby być tą autentyczną wersją siebie, tak? Tu chodzi o to, żeby na tyle tych warstw pozrzucać, na tyle pozwolić sobie być sobą, na tyle odkryć siebie na nowo, na tyle pokochać siebie, na tyle jakby odnaleźć siebie na nowo, tak? Pozwolić sobie być sobą, że te warstwy schodzą, więc jakby zmieniamy się, żeby stać się sobą. Bo to jest też tak, jeżeli, wiecie, chodzi o ten kontekst, zmień się, żeby przyciągnąć więcej pieniędzy, zmień się, żeby przyciągnąć miłość swojego życia, tak? Zmień się, żeby, nie wiem, wyzdrowieć czy coś tam, tak? Jakieś wymarzone mieszkanie czy wakacje sobie przyciągnąć. To chodzi o to, że tak zmień się, czyli wejdź na wyższe wibracje, czyli zrzuć te ciężarki, tak? To chodzi o to, żeby zmienić nie tyle to, kim jesteś tak naprawdę, co zmienić wibrację, na której jesteś. Więc z tej perspektywy, no to nie chodzi o to, żeby zmienić to, kim ty tutaj w głębi serca jesteś, tylko żeby zrzucić te warstwy, które cię jakby takie, jejku, brakuje mi, takie skorupki, tak jak taka skorupka, żeby to pozrzucać, bo to jest to, co nas ogranicza jakby od tego, na czym nam zależy. Bo to jest tak, jakbyśmy tutaj mieli, wiecie, miłość, która próbuje do nas przyjść. Już Wam zaraz pokażę tutaj te miliony monet, które chcą do nas wejść.
Tak, tutaj mamy miłość, jakąś tą wymarzoną osobę, wymarzoną relację, która chce do nas przyjść i jakby to już jest. To już jest na wyższej częstotliwości, to już jest gdzieś tutaj we wszechświecie, tak? W innej rzeczywistości, do której my próbujemy się dostać, do której my próbujemy zacząć nadawać na tych samych falach, jak osoba, z którą chcemy być, tak? Jak te pieniądze, które chcemy zarabiać, jak jakieś spełnianie naszych marzeń, jak wymarzony dom, szczęśliwa rodzina, lepszy samochód, cokolwiek to jest. Może taki spokój wewnętrzny, bo nie chodzi tylko, wiecie, o materialne rzeczy, ale po prostu takie poczucie bezpieczeństwa, poczucie spokoju, poczucie takiego, wiecie, takiego zaufania do życia, tak? Żeby czuć się po prostu dobrze ze samym sobą, czy ze samą sobą, czy zdrowie. To wszystko jakby jest, tam gdzieś jest ta zdrowa wersja ciebie, tam gdzieś jest ta szczęśliwa wersja ciebie. Kwestia tego, żeby właśnie wpuścić to, żeby to mogło się pojawić w twoim życiu, żeby to mogło wejść do ciebie, no to ty musisz się jakby z jednej strony zmienić, a z drugiej strony być sobą, jakby stać się sobą, tak? Stać się właśnie tą wersją siebie, czyli pościągać z siebie te różne warstwy, które te rzeczy tutaj blokują. Tak? I to jest też tak, wiecie, że to jest tak jakby im więcej warstw mamy, tym mniej rzeczy do nas może wejść tak autentycznie, jakby pojawić się w naszym życiu, a im bardziej te warstwy ściągamy, tym więcej na przykład, no na pieniądzach to najlepiej przedstawić, no nie? No bo to jest takie policzalne. Więc powiedzmy, że im więcej warstw ściągasz, tak, czyli powiedzmy pierwsza warstwa zejdzie, coś tam przepracujesz, uwolnisz jakieś przekonanie na temat pieniędzy na przykład, no i tam z 5000 zaczniesz zarabiać 10. No i znowu pojawia się jakaś blokada, tak? Znowu chcesz więcej na coś tam, co sobie zamarzyłaś czy wymarzyłeś, ale znowu nie możesz się przebić, tak? Czyli znowu pojawia się kolejna warstwa, czy jakby na drodze staje kolejna warstwa, kolejne jakieś przekonanie, kolejna jakaś trauma, kolejne coś gdzieś tam z przeszłości, jakiś program rodowy na temat pieniędzy, czy może twojego poczucia własnej wartości, więc znowu to jest coś, co należy po prostu ściągnąć, czyli znowu zmienić się, żeby stać się sobą, tak? Tą prawdziwą wersją siebie, tą autentyczną wersją siebie, tą taką czystą duszą, tak? Żeby wpuścić kolejne, nie wiem, teraz 10 tysięcy, tak? Później 15, 50 i tak dalej. Czy tak samo z miłością, tak? Na początku ktoś tam może ma bardzo dużo takich warstw, dużo różnych tematów, dużo różnych przekonań na temat poczucia własnej wartości, stawiania granic, miłości ogólnie, może jakieś tematy z przemocą gdzieś tam w przeszłości miał i wykorzystywania nie wiadomo czego i spotyka jakiegoś właśnie narcyza, czy spotyka jakąś inną toksyczną osobę w swoim życiu, tak? Więc to nie jest tak, że teraz skupiamy się na tym, że o, czemu ta osoba jest w moim życiu, że to ta osoba jest zła i że niech ona sobie idzie albo niech się zmieni. To nie chodzi o to, że tamta osoba ma się zmienić. To chodzi o to, że ty masz tyle przekonań na temat miłości, związków, siebie, negatywnych przekonań na temat siebie, Że ta lepsza osoba, tak? Ktoś, kto by cię kochał i szanował i traktował w taki sposób, jak czujesz, że zasługujesz, bo ty czujesz z tego właśnie, z tej autentycznej wersji siebie, tak? Ty to czujesz w głębi ducha i do tego dążysz. Ale jeżeli to się nie pojawia w twoim życiu, to znaczy, że jest dużo po prostu warstw po drodze. I że jedyne, co może się przepchnąć przez te warstwy, no to jest jakiś narcyz albo jakaś inna, wiecie, osoba, która cię źle traktuje. Tak? Więc w momencie, w którym, czyli jakby to tak jakby była, wiecie, taka malutka, cieniutka wiązka światła, która może się przedrzeć, tylko ta cieniutka wiązka światła jest na tak niskiej, jest tego tak mało, że to się pojawia jako jakaś, no jest jakaś osoba, tak, ale jest bardzo niefajna w twoim życiu, tak? A im więcej tych warstw ściągasz, tym więcej po prostu pozytywnej energii, dobrego traktowania, szacunku, tak, twojego poczucia miłości może się jakby tutaj, może wpłynąć do ciebie, może wpłynąć do twojego życia, przypłynąć do ciebie, tak? Więc w tym właśnie koncepcie jakby zmieniania się, zmieniać się, czy się nie zmieniać, czy być autentyczną wersją siebie, czy nie, to tak jakby chodzi o jedno i o drugie, tak naprawdę cel jest taki sam, jakby od innej strony może patrzymy, czy zmieniaj się, czy stawaj się sobą, tak? Sens jest taki, jakby sens tego wszystkiego jest taki, żeby być tą bardziej autentyczną wersją siebie, tak? Żeby zmienić się na tyle, żeby nie stać się jakąś tam modelką <laughs> z Instagrama, czy jakąś tam osobą, bo ona coś tam ma, co my byśmy chcieli i ja teraz będę udawać, że jestem kimś, kim nie jestem, będę udawać, że wcale się nie złoszczę wtedy, kiedy się złoszczę, będę udawać, no nie wiem, wiecie, grać kogoś, no nie, zakładać jakąś sztuczną maskę kogoś, kim nie jestem. Czy to jest też, wiecie, u osób tych people pleaser tak zwanych, tak? U tych osób, które chcą być lubiane przez wszystkich dookoła. I to jest taki program, że próbuję wyczuć, co ta osoba będzie lubić, tak? Że co tej osobie, jakie moje zachowanie na przykład będzie się podobać tej drugiej osobie. I wtedy się zachowujemy właśnie w taki sposób, żeby jakiejś drugiej osobie się przypodobać, żeby ktoś inny mnie lubił, tak? Tylko w momencie, w którym to nie wychodzi z tej autentycznej wersji siebie, w którym to nie wychodzi z takiej akceptacji wobec siebie, że ja jestem sobą, akceptuję siebie taką, jaka jestem, tutaj mogę być autentyczna, taka jaka jestem i jakby nie interesuje mnie to, czy ta osoba mnie polubi, czy nie. Jak mnie polubi, no to super, to świetnie, będziemy mieć fajną znajomość, fajną relację. Jak nie, no to trudno, tak? To pojawi się jakaś inna osoba, która mnie polubi. Najważniejsze, że ja lubię siebie, tak? Ja się z tym dobrze czuję, się czuję dobrze ze sobą i z tym, kim jestem. A w momencie, w którym ja się próbuję właśnie dostosować, próbuję, wiecie, myślę sobie, na pewno ta osoba będzie chciała, żebym jej teraz pomogła. A na pewno ta osoba by chciała, żebym zrobiła to i to dla niej, tak? Albo na pewno ta osoba chciałaby, żebym teraz siedziała i się uśmiechała. Albo coś tam jeszcze, wiecie o co chodzi, takie, gdzie to wychodzi jakby z głowy, gdzie my próbujemy się domyślać, czego ktoś chce, albo próbujemy się domyślać, jaka ja mam być, żeby miłość się pojawiła w moim życiu, jaka mam być, żeby pieniądze się pojawiły, gdzie to wychodzi z głowy, to jest nieautentyczne i tak naprawdę zakładamy kolejną maskę, czyli tak naprawdę dokładamy kolejną warstwę, przez którą za jakiś czas będziemy musieli się z powrotem przepchnąć, tak? Przez którą będziemy musieli za jakiś czas ściągnąć i tak naprawdę no, dokładamy kolejny ciężarek, tak? Do kolejny coś, co nas jeszcze obniża jakby w tych wibracjach, tak? Bo jak nie jestem sobą, zakładam maskę, próbuję się do komuś przypodobać, próbuję się do kogoś dostosować, próbuję być kim nie jestem, no to oddalam się od tej autentycznej wersji siebie, oddalam się od tego, kim tutaj wyżej jestem, tak, na poziomie duszy, a staję się bardziej, nie mam określenia, no niżej po prostu, tak, z kimś, kim zupełnie nie jestem, przeciwieństwem tego, kim jestem. I też to jest tak, że wiecie, no te rzeczy, które, te moje marzenia, moje pragnienia są moje, czyli z tej wersji autentycznej. Czyli dopiero wtedy, kiedy ja będę tą autentyczną wersją siebie, to dopiero się jakby spotkamy na jednej płaszczyźnie, tak? Dopiero te rzeczy będą mogły się ze mną jakby spoić, tak? Że dopiero wtedy możemy się spotkać. A w momencie, w którym dokładam tych warstw, no to się od tego oddalam, bo jeżeli próbuję być kimś, kim nie jestem, to tak jakbym chciała przyciągnąć też marzenia kogoś, kim nie jestem. A to tak jakby, wiecie, no dwie inne bajki. Dwa inne filmy, nie? Tak jakbyśmy próbowali zakończenie z jednego filmu przyciągnąć do drugiego. No wiecie, inni aktorzy, inne scenerie, w ogóle inna fabuła, to się nie klei, to by w ogóle kompletnie nie miało sensu, nie? Jakbyśmy przecięli jakieś dwa filmy na pół i zamienili po połowie. To ktoś, kto by oglądał jeden, taki posklejany, no to w ogóle o co tutaj chodzi, no nie? Jakieś zmieszanie, w ogóle chaos, nie wiadomo. Więc no to trochę tak wygląda, tak? W momencie, w którym chcę, jakby zmieniamy się, idziemy za tym, że mam się zmienić, ale nie w tym kierunku zmienić się na autentyczną, bardziej autentyczną wersję siebie, tylko w kierunku być kimś, kim myślę, że powinnam być, żeby dostać to, czego chcę. I oczywiście tutaj to jest proces, to nie jest coś, co o, wstanę sobie i dzisiaj będę w 100% autentyczna, nie? No bo te warstwy po prostu są. I my mamy takie poczucie, to tak jak mówiłam, gdzieś wcześniej wspomniałam, tak, że ty z tego serca, z głębi serca czujesz, że zasługujesz na więcej. Bo zasługujesz, bo taka jest prawda o tobie, bo jesteś kimś, kto zasługuje na więcej. Oczywiście, że jesteś. Tylko ważne jest, jakby po to robię te wszystkie filmiki, żebyśmy uświadomili sobie, żebyście uświadomili sobie, że te warstwy są i ich się nie da zignorować. Jeżeli czujesz, że zasługujesz na coś innego, a w twoim życiu ciągle pojawiają się jakieś toksyczne osoby, no to jest jakiś powód, tak? To nie chodzi o to, żeby teraz chodzić, narzekać, chodzić i próbować zmieniać te osoby, czekać, aż te osoby się zmienią, próbować siebie jakoś, wiecie, dostosować do tego, czy z głowy właśnie próbować siebie jakoś zmieniać. Chodzi o to, żeby mieć świadomość tego, że okej, jeżeli takie osoby są w moim życiu, to znaczy, że jest jakaś warstwa, to znaczy, że jest tutaj jakiś ciężarek, który jeszcze sprawia, że jestem na tej wibracji i że takie osoby się w moim życiu pojawiają, tak? Czyli może ja wiem, że zasługuję na więcej, ale może mam jakąś traumę z dzieciństwa, gdzie ktoś mnie traktował w taki, nie wiem, sposób bez szacunku, jak ten partner, który się wiecznie pojawia w moim życiu. Tak? Może ja czuję, że zasługuję na więcej, ale mam jakieś przekonanie, że nie wiem, że miłość boli, albo w miłości to trzeba cierpieć. I oczywiście to nie na pierwszy rzut oka, no to są takie rzeczy, których nie jesteśmy świadomi, właśnie w tym cały sęk, żeby usiąść do tego, żeby przemyśleć sobie to, żeby mieć jakieś refleksje na swój temat, żeby popatrzeć na to, co się dzieje dookoła nas. Zobaczcie ten filmik, który jest podpisany Wykorzystaj toksyka. Tam też o tym mówię, żeby popatrzeć na to, co się dzieje dookoła nas, bo to jest to odbicie tych warstw. To jest to, co nam pokazuje, jakie warstwy jeszcze mam dookoła siebie, tak? Czy jakie ciężarki tutaj jeszcze mam. To jest tak jakby cokolwiek się dzieje w naszym życiu. Tutaj miałam ten drugi obrazek. To jest tak jakby ktoś drugim balonikiem podjechał i nam pokazywał, tak? Ta osoba nie będzie mówiła, hej, nie doceniasz siebie, hej, nie wiem, nie wierzysz, że zasługujesz na szacunek, tak? Albo hej, masz jakąś tam traumę z dzieciństwa. To nie jest tak, że ci ludzie będą nam wprost mówić, ale te osoby, ci ludzie, te sytuacje po prostu swoim zachowaniem pokazują nam, na jakim my poziomie jesteśmy. Pokazują nam, jakie warstwy jeszcze dookoła siebie mamy. Tak? Więc jakby poprzez to, poprzez obserwację, poprzez taką refleksję na temat tego, poprzez takie uświadamianie sobie tego, co tutaj się dzieje, jakich ludzi, jakie sytuacje mam dookoła siebie, w jakich ja sytuacjach jestem, w jakich sytuacjach tkwię, gdzie czuję, że już nie powinnam, ale nie mogę na przykład odpuścić, tak? Dużo ludzi właśnie też mówi, że już wiem, że nie powinnam być w tym związku, wiem, że nie powinnam go kochać, że zasługuję najlepiej, ale jakoś nie mogę. No jakoś nie mogę odpuścić, no jakoś, nie wiem, ciągle o nim myślę, ciągle do niego wracam. No właśnie dlatego, <laughs> że tutaj jeszcze jest jakiś ciężarek, jeszcze jest jakaś kotwica, jeszcze jest coś, co cię trzyma, czego nie jesteś po prostu świadomy czy świadoma. Takie uświadomienie sobie tego to już jest połowa roboty, czasami nawet wystarczy, zależy o co chodzi, tak? Czasami to wystarczy, czasami jeszcze trzeba popracować, tak? Czasami coś trzeba zrozumieć, przetransformować jakieś przekonanie, uwolnić jakieś stłumione emocje, nauczyć się wyrażać tą złość, o której wcześniej na początku mówiłam, tak? Zamiast tłumić tą złość, tak? Wyrażać w taki sposób, żeby to nie było jako reakcja od razu znowu dolewamy oliwy do ognia w jakiejś awanturze, tylko jak sobie z tym radzić, żeby nie tłumić tych emocji, a żeby też nie wybuchać tymi emocjami, tak? Jak umieć po prostu z tymi emocjami swoimi pracować ze swoim ciałem, ze swoimi innymi tematami.
Okej, w takim razie to było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.